Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będzie wypuszczanie kur. Oraz pokażę wam też nowe nabytki. No i zmiany tam kurczaki jakieś się wylęgły, kwoki. Najpierw tu nasypę trochę. Puszczamy. No i tak, są. Te już są przeniesione tu szabo. Bo już nie ma lęgów, to już mogą być tu. Żeby tutaj już na zimę, żeby już by było cieplej w zimę. Kogutów już nie ma. Tych dwóch starych. No bo i tak będą młode teraz zostawiane. Rzucimy gołębiom. Gołębie mają ciężki dostęp teraz. I są kurczaki. Tylko teraz to tak się wszędzie rozchodziły się, bo kwoka tutaj je. A tam jest. Jeszcze drugi taki brązowy jest, nie wiem gdzie on jest. I tu jest jakiś taki szabolokowany chyba będzie. A to tyle mi kurczaków nadychało już, że nie wiadomo czy przeżyje.
Tu są dwa, bo mają całe podziobane tutaj te głowy. Dobra, teraz idziemy do nowych nabytków. Pokażę. Trzeba je chyba wygonić. To nie wyjdą. Dajcie może je oknem. O, wygonię. Psz. Ja wyszły. No, nowymi nabytkami są liliputy. Taka kurka. Taki kogut. A na razie tu będą siedziały. A puszczane chyba będą na podwórko. Kurde, zapomniałem tej obciąć jeszcze. Jedno do tej tylko podciąłem. Bo to na wieczór ja późno przywiozłem. O, już jej podciąłem. Chciała wylecieć już, to nie dała rady. Bo ona tak lotna strasznie jest. Ta, ta jest taka większa od nich. Ale nie chcę tam przejść. Strasznie dzika jest. Trz. A tam nie chcę iść. Może te przegonię. No. Taka jest duża. No, tu im żarcie wysypałem.
Gdzieś tu miałem kafelka takiego. Nie wiem, gdzie on jest. O, tam leży. Pijcie, to już po filmie kurom dam. Jeszcze tej paszy rzucę. No, bije się kura z kogutem. O, kogut wygrał. No, żarcie. No, muszę tu jeszcze pozakrywać czymś, bo się podkopują strasznie. Szabo to se tędy wychodzą, ale one raczej nie wyjdą. O, już się patrzy, przeleciał. No ku... No i przeleci. A ma podcięte lotko. Obydwa nawet. Bo jak jedno było, to i tak latało. <clears throat> Nie wiem, jeszcze bardziej może trzeba podciąć, czy co. Tu nie mówiłem się, tu siedzi jedna kwoka. Gdzieś tam kilka dni. A tu jajko. Tu siedzi samica na kolei, nie wiem czy mówiłem wcześniej, miała raz jajka, ale tutaj co były, ale nic, nic z nich nie było, bo obumarły. No to było w czasie, jak im dawałem lek i były tam w tamtym. Musiałem je przenosić. Nie miały gniazda ani nic, no i może dlatego. Jajka wczoraj nie zebrałem. Takie gniazdo zrobiłem dwa, bo tu młode kury się noszą.
Gołębie. Tu te trzy młode moje są, o. Tam jest jeden taki pocztowy. On miał być do, do tego, do pary, bo mi on, on mi rozparza tą parę. Ja nie wiem, czy nie rozparzył już tego samca, tę tą samicę. Bo one wcześniej miały tu gniazdo. Tam to było tu. No musiałem to wziąć, bo kury im tu niszczyły jajka. No wziąłem takie, to tutaj tak kury nie przechodzą przez to. Nie wchodzą tam za bardzo. No, ale ostatnio coś wolą tu siedzieć, a tu siedział ten samiec, no i chyba się rozparzyły. No więc to już tyle będzie w tym odcinku. Możecie dać łapkę w górę, subskrypcję. Cześć.